O, już jesteście, bardzo się cieszę. Witam na Wydziale Budownictwa i Inżynierii Środowiska. Wydział Budownictwa i Inżynierii Środowiska jest to wydział z ponad siedemdziesięcioletnią tradycją. Mimo tego, że mamy ponad siedemdziesiąt lat, cały czas rozwijamy się i przedstawiamy coraz ciekawszą ofertę dla studentów. Na Wydziale Budownictwa i Inżynierii Środowiska są trzy kierunki studiów. Kierunek budownictwo, kierunek budownictwo inżynier europejski oraz kierunek studiów inżynieria środowiska, instalacje budowlane. Na Wydziale Budownictwa i Inżynierii Środowiska jest dziesięć katedr. Katedra Budownictwa Ogólnego, Katedra Budownictwa Wodnego, Katedra Dróg i Mostów, Katedra Fizyki Budowli i Materiałów Budowlanych, Katedra Geotechniki, Katedra Inżynierii Sanitarnej, Katedra Konstrukcji Żelbetowych i Technologii Betonu, Katedra Ogrzewnictwa, Wentylacji i Ciepłownictwa i Katedra Teorii Konstrukcji. To był nasz wydział w pigułce. Zapraszamy Państwa do studiowania na Wydziale Budownictwa i Inżynierii Środowiska. Do zobaczenia!